Kolejny ciekawy temat, zdrowie na tapecie. Jak zadbać o nie? No, któż ci to powie? Tak, ja spróbuję rozłożyć ten temat na kilka czynników. Po pierwsze, mamy, musimy podzielić zdrowie psychiczne, fizyczne e, i te dwa aspekty są ze sobą połączone. W jaki sposób? A w taki oto, że kiedy nasza psychika upada, no to no, no za bardzo <laughs> nie chce nam się e, praktycznie nic realizować. E, nasze siły opadają, po prostu no, łatwiej zapadamy na, na wszelkie choroby układu e, odpornościowego. No, nasz układ po prostu leży i czeka, aż się podniesiemy. Wiem coś o tym, <laughs> potwierdzam, że tak jest na własnym przykładzie. E, kolejno, żeby się wzmocnić, to oczywiście ktoś mógłby powiedzieć suplementy, leki, et cetera, tak? Ale zacznijmy od takich podstaw najzwyklejszych. Sen. O, to jest temat rzeka, kolejno. E, wiadomo, no powinniśmy spać co najmniej siedem godzin, tak? Jedni mówią, że może mniej, może więcej, ale jednak to takie minimum to jest te, te siedem, tak? I teraz no znowu przed snem, żeby odstawić ekrany niebieskie, generalnie telefon, laptop, nie oglądać nic, wyciszyć się, no jest to zrozumiałe, tak? No nasze organizmy nie są jeszcze na tyle przystosowane, żeby no, funkcjonować w takim, <laughs> kurczę, całościowym e, cały czas pędzie, tak? Następnie jedzenie. Kolejny bardzo ważny aspekt to co jemy, tak? No jeśli żywimy się tylko McDonaldem albo innego typu fast foodem, no to nie oszukujmy się, no prędzej czy później, no może nie tyle, że cholesterol, tak, ale, ale po prostu no, no nasza skóra i nasze ciało będą mówić, że no coś jest, coś, coś trzeba zmienić, słuchaj, e, bo inaczej no to, no to słabo będzie, tak? E, kolejna sprawa, poza dietą, no mamy no, wysiłek fizyczny, no w moim przypadku, no wybaczcie, ale nie pobiegam, tak, choćbym chciał, ale, ale nie wyjdzie. E, mogę co najwyżej sobie trochę na wózku pojeździć, ale to też nie będzie wystarczające w mojej opinii. E, to jednak naprawdę wysiłek fizyczny jest bardzo ważny. Każdego dnia, czy to sobie, nie wiem, przebiec się, czy porozciągać, czy po prostu poćwiczyć, tak. Nasze ciało no, potrzebuje tego. Potrzebuje być elastyczne, potrzebuje być flexible, tak, żeby, e, żeby nam się lepiej żyło, tak? I żeby te każde komórki, te wszystkie komórki, które mamy w ciele, no były odżywione, tak? Żeby do tych mitochondriów docierały te składniki i tylko pompą, pompą, tak? Żeby po prostu pompowało to serce nie tylko krew, tak? Pustą, bez e, tych składników odżywczych, ale, ale rzeczywiście, żeby tam energia płynęła, tak? No i dlatego też no właśnie te trzy aspekty w mojej ocenie są no ważne, tak?
E, nie, nie zapominajmy o tym, starajmy się jakoś koncentrować na tych rzeczach. E, no i żyjmy zdrowo. <laughs> Łatwo powiedzieć, co nie? E, tak, wiem. Dajcie znać, jak dbacie o zdrowie swoje. Trzymajcie się.